Historia lotnictwa sięga roku 1490. Wówczas Leonardo da Vinci wykonał pierwsze projekty maszyn latających. Ludzkość śniła jednak o lataniu już od czasów starożytnych, czego najlepszym dowodem jest mit o Ikarze. W 1903 roku bracia Wright po raz pierwszy wznieśli się w powietrze na samolocie napędzanym silnikiem. Dziś, ponad 100 lat po pierwszym locie, samoloty stały się tak oczywistym środkiem transportu jak kolej czy autobusy. Co jednak sprawia, że potrafią latać? Jakie siły umożliwiają im szybowanie w przestworzach? Przekrojem poprzecznym każdego skrzydła jest niesymetryczny profil. W uproszczonym modelu powstawaniem siły nośnej rządzi prawo Bernoulliego. Mówi ono, że suma ciśnień statycznego i dynamicznego wzdłuż strugi przepływającego powietrza ma wartość stałą. Oznacza to, że jeśli w którymś miejscu wzrasta prędkość gazu, to jego ciśnienie musi zmaleć i odwrotnie. Gdy prędkość maleje, ciśnienie rośnie, gdyż ich suma według prawa Bernoulliego jest stała. Znając to prawo, możemy wyjaśnić, jak powstają siły aerodynamiczne działające na skrzydło samolotu. Widzimy, że cząsteczki powietrza napływając na górną i dolną powierzchnię profilu mają do opłynięcia różne drogi. Cząsteczki opływające górną część profilu, której wypukłość jest większa, mają do przebycia dłuższą drogę niż cząsteczki opływające dolną powierzchnię, gdzie profil jest niemal płaski. Gdyby prędkość górnych i dolnych cząsteczek była taka sama, na górnej powierzchni profilu wytworzyłaby się próżnia, a to niemożliwe. Oznacza to, że cząsteczki górne muszą mieć większą prędkość od dolnych, więc zgodnie z prawem Bernoulliego mają mniejsze ciśnienie. Na górnej powierzchni profilu ciśnienie zmalało, a na dolnej wzrosło. Różnica tych ciśnień daje siłę skierowaną do góry, prostopadłą do prędkości. Siłę tę nazywamy siłą nośną. Wyraża się ona wzorem. Siła nośna jest więc wprost proporcjonalna do kwadratu prędkości. Dlatego właśnie podczas startu samolot musi uzyskać odpowiednią prędkość, nim będzie mógł się wznieść w górę. Przyrost prędkości powoduje jednak również zwiększenie siły oporu działającej na samolot. Im bardziej nachylone jest skrzydło w stosunku do napływających strug powietrza, tym bardziej rośnie jego opór. W pewnym momencie zbyt wysoki kąt nachylenia, zwany kątem natarcia, spowoduje oderwanie strug powietrza od profilu, przez co skrzydło straci siłę nośną. Sytuację taką nazywamy przeciągnięciem. Mechanizm utraty siły nośnej, a więc również jej istnienie, potwierdzimy w bardzo prosty sposób. Do skrzydła samolotu Zlin Z42M zostały przyczepione paski, które pokażą nam moment oderwania strug powietrza, gdy samolot przekroczy krytyczny kąt natarcia. Lot na krytycznych kątach natarcia, jeżeli nie jest celowy, zawsze jest bardzo niebezpieczny. Przeciągnięcie spowodowało katastrofę samolotu Air France nieopodal wybrzeży Brazylii w 2009 roku. Zginęło wówczas 228 osób.
Podczas normalnego lotu paski trzymają się powierzchni skrzydła ze względu na opływające je strugi powietrza. Gdy pilot przekroczy krytyczny kąt natarcia, następuje oderwanie strug i spadek siły nośnej, co widać po chaotycznym ruchu pasków. Nad skrzydłem tworzą się wiry, opływ powietrza wokół niego jest wówczas zaburzony. Samolot wówczas nie ma siły nośnej i przepada. Gdyby nie reakcja pilota, zatrzymałby się dopiero na ziemi. Utrata siły nośnej jest szczególnie niebezpieczna, gdy samolot wykonuje zakręt. Wówczas pojawia się moment siły zgodny z kierunkiem obrotu, który jeszcze pogłębi przechylenie samolotu. Zacznie się on obracać dookoła własnej osi. Zjawisko takie nazywamy korkociągiem. Utratę siły nośnej możemy znów zaobserwować dzięki ruchom pasków. W trakcie jednej zwitki korkociągu mały samolot może stracić ponad 100 metrów wysokości w ciągu mniej niż sekundy. Dlatego też zjawisko to jest bardzo niebezpieczne na niskiej wysokości przy podchodzeniu do lądowania. Wielu lotników straciło życie w wyniku utraty siły nośnej w ostatnich chwilach lotu. Mimo to lotnictwo pozostaje dziś najbezpieczniejszym środkiem transportu. Warto zatem być świadomym zjawisk, które umożliwiają nam latanie.